No elo, cześć. Witam was w The Elder Scrolls Legends. Tego się pewnie nie spodziewaliście, co? A tu was zaskoczyłem. Generalnie już kiedyś mówiłem, że nie chcę na moim kanale robić żadnych gameplayów, let's playów z gier. Natomiast myślę, że taki jeden z Legends nie zaszkodzi. Chciałem go już jakiegoś czasu zrobić, nagrać. Chodzi o to, że ta gra jest, wiecie, martwa, nie? Więc mało ludzi w nią gra i jest możliwość, że te serwery kiedyś zamkną i tej gry już w ogóle nie będzie można w nią grać. I dlatego właśnie... Czekajcie chwilę. A, dobra. No, chcę mieć na moim kanale coś w rodzaju takiej pamiątki po tej grze. Jeśli oczywiście tam za rok, dwa czy za pięć tej gry już nie będzie. To jest taka forma pamięci po tej grze w formie odcinka. Generalnie nie będę wam tłumaczył zasad, bo są skomplikowane. To jest ten, no generalnie trzeba pokonać przeciwnika, tak? Kartami jakie mamy.
Twój upadek jest bliski.
Okej. No dobra. Ja mam taką talię na smokach. Przyzywam smoki, a jak smoki mi umrą, to mogę przyzywać Alduina, który rozwala całą mapę i wygrywam. Ale to się rzadko udaje.
Wstaje nowy dzień.
Co to jest? No, więc to jest bardziej taki odcinek skierowany do osób, które już w te Legends, The Elder Scrolls Legends grały, jakby...
Dowiesz się, co to ból i cierpienie.
Kurwa, najazd. Nie cierpię talii z najazdami.
Zaznam raju.
O, dobrze, dobrze. Doszła nam złota żagiew. To jest zarąbisty itemek. Ale jeszcze dużo, dużo czasu, zanim go użyję. Na razie dajmy jej to wzmocnienie naszemu duchowi, żeby nie umarła za szybko. Kurde, najazd. Cierpię najazd. No to już po duszku.
Domnij mnie.
Okej, to nic nie robi.
No dobra. Pyk. Na razie nic więcej nie zrobiłem, bo mamy drogie karty. No ogólnie jest słabo, ogólnie jest trochę słabo. Ale jest ok, jeszcze jest ok. Jeszcze na razie jakichś dużych najazdów nam nie zrobił. Jeszcze jego portal jest na razie słaby. Oby tak pozostało. Kurde, jeszcze książki mu jakieś daje.
Giń, słabeuszu!
No dobra, ale zaraz, zaraz skopiemy mu dupsko. Dobra, może być. I tak nic innego byśmy nie zrobili tak naprawdę. Był nasz jedyny wybór, żeby zagrać tego smoczka. Ogólnie też ja kiedyś, parę lat temu, kurde, no i kolejny najazd. Nie cierpię tej talii. No, trzeba
Zabić wszystkich!
będzie zaraz złotą żagiew. Co to za gów? Co to jest? Kolejne, narosowa Deadra. Deedra. No dobra.
Giń, słabeuszu!
No jest trochę słabo. To jeszcze nie jest czas na złotą żagiew. Chciałbym ją zagrać, ale to jeszcze nie jest odpowiedni moment, myślę. Trzeba coś innego pokombinować. Dobra, rozdupczmy to. Piździec. No dobra, może być. Generalnie, no, ja kiedyś dużo w te Legends grałem, ale później przestałem, więc jakby nie mam żadnych fajnych talii, nie mam żadnych nowych kart, mam raczej takie słabe, podstawowe talie, więc niczym was tutaj... Co to za gówno? Że goś kurwa wykoksał, ale... Na szczęście miałem włócznie i ci go rozdupcyłem i teraz, kurde, bijacz, ja przejmuję, kurde, pałeczkę.
Niczego nie przepuszczę.
No, myślał, że kontroluję stół, teraz ja kontroluję stół.
Się przeliczył. Nie, tylko nie ten kamień jest wkurzający.
Ambicja rodu Telwani nie zna granic.
Co to znowu? A, to jest słabe. Dobra, chyba teraz czas na żagiew. Akurat ma 2 punkty życia. A żagiew akurat ma, kurde, 2 punkciki.
Nie dałem rady.
Dobra, ale jest dobrze, bo on ma tylko 3 karty w ręku, ja mam 5 i kontroluję stół, więc jest... Na razie jest gites. Chyba to wygrywamy. Dobra, kolejny najazd, ale on jest w dupie, on jest trochę w dupie.
Pragnę ucztować na ich szpiku.
Co to? Co to jest? O. To jest mocne, ale... Kurde, co to masz? Dobra, to jest... A bo to szarże jeszcze zostało, ale...
Ależ się zabawię z tym trupem.
Kurde, i to szarże zostało z tego kamienia. No dobra, ale my na szczęście mamy dużo opcji, żeby go właśnie tutaj rozwalić. Więc no, chciał zagrać, chciał zrobić cliffhangera, ale mu nie wyszło i teraz przyzywamy więcej smoczków.
Mam jasne rozkazy.
I papa. I portal, kurde, zniszczony. No i zajebiście. Doświadczenie z gry w Obliviona przynoszą rezultaty. Widać, kto umie zamykać portale. No. O czym ja mówiłem? Zapomniałem, o czym mówiłem. A, no że nie mam żadnych mocnych talii. To jest taka mega podstawowa, którą złożyłem parę lat temu i prawie jej od tej pory nie zmieniłem. Okej, ale to jest słabe, to nic nie robi. Przyzwało jakieś 2 słabiaki. On nic nie może zrobić. On się próbuje bronić, ale ja go rozwalam.
Mam jasne rozkazy.
Wygrana. No nie ma szans. Musiałby, nie wiem co przyzwać, żeby ten... Przyznamy sobie tutaj smoczka.
Ukrywając się, nie ocalisz skóry.
Co to? Okej. Ale ten, on jest w bardzo złej sytuacji. On jest... Fajne to jest nawet. Przynajmniej mi go nie zniszczy zaklęciem. I mi ulepszyło krzyk.
On próbuje się coś bronić, ale on już nie ma szans, nie. Smoki go dojadą. Co prawda nie ma Alduina na ręce, ale mam mocne, mocne smoki. A to tylko dobranie karty. On jest bez szans. Nie ma szans. To jest moja... No to jest ten, to jest fajne. To jest moja... Chyba druga gra po paru miesiącach przerwy.
Bądź świadkiem światła Trójcy.
A, bo on miał te kolory, dobra. Ale no i tak ten... On ma dużo życia, ale ja mogę wszystko zrobić. On nic nie zrobi. Niszczy mi to. Aha. To jest ok, bo tu by się przydała ochrona na tą stronę. Zobaczmy, czy ma coś na ręce. Chyba nie miał nic. Żadnego potwora nie ma.
Mam jasne rozkazy.
Co tu ma? Proroctwo. No i tak mi coś zniszczy, to ten. No. To i tak mi to nic nie robi w tym momencie. Smoki rządzą. Przynajmniej w Legends. On nie powinien mieć w ogóle nawet żadnego potwora na ręce, mi się wydaje. Ma chyba same zaklęcia. I to takie chyba słabsze jakieś.
Daje nowy dzień.
No, miał jakiegoś potwora, ale <laughs> 2-2. Proszę was.
Bądź świadkiem światła Trójcy.
Znowu to. A, bo to jeszcze go leczy za 4. Aha. Dlatego on miał aż tyle życia. Tak. Bo to go leczy za 4. Dobra, ale on jest chyba martwy ten. 6. Zaraz. 6, 7, 8, 9. 12 plus 7. No jest martwy. W tej turze go rozwala.
Mam jasne rozkazy.
Już po nim. Cyk. Cyk. I z żagiewka. A, dobra. Kurde, ale zjebałem.
Uda!
<laughs> LOL? A nie, to nie. Kurde. Ja myślałem, że ten, zapomniałem, że żagiew atakuje tylko potwory.
Jest tam kto?
Chciałem go żagiewem dobić w twarz, ale ten, ale kurde, ten, zapomniałem, że żagiew nie działa na przeciwnika i tu przyzwało mi jakiegoś smoka, który też zadaje 4 obrażeń. Też myślałem, że walnę go w twarz, ale też tylko na potwory. Kurde, jeden punkt życia, no żagiew ten. Zadaj stworzeniu obrażenia, a nie, że po prostu zadaj. Co? Co to teraz? Co to za gówno? Ale to nie ma obrony, to coś mi zniszczyło, ale to ten, to i tego nie uratuje.
Woda życia.
To też go tym bardziej nie uratuje. To jest jedna obrona, ale ja mam tu 4 potwory.
To twój ostatni dzień!
Kurde, zrąbałem z tą żagiewią. Myślałem, że żagiewiem go dobiję w tamtej turze, ale jedną turę jeszcze przeżył z jednym punktem życia. I teraz się próbują bronić, on robi wszystko,
Na jajo, to była dobra bitwa.
ale on już nic nie zrobi. Zużył całą manę i nic nie zrobi. Koniec ten, jeszcze mu pokażę mojego smoczka, jakiego miałem fajnego. 7-7. Jeszcze któregoś sobie rzucę. I go dobiję tym fajnym. Bang! Pierwsza bitewka ten wygrana. No, przy okazji wspomnę, zostawcie łapkę w górę i zostawcie mi suba, bo to jest bardzo dla mnie ważne. Chcę dobić do 1000 subskrypcji, to jest mój cel, okrągły 1000. Więc byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś mi suba dał. Nawet jeśli oglądasz moje filmy tylko czasami albo rzadko, to zawsze subik jest miły i uroczy. Jakbyś go zostawił, byłbym bardzo wdzięczny. Dobra. Zagramy sobie jeszcze drugą partyjkę. Mam nadzieję, że nie będzie aż taka długa jak ta poprzednia, bo ta poprzednia to z ponad 10 minut chyba graliśmy. Teraz gramy z krewnym rodu Redoran.
Dobra, 3. Nie lubię tych impów. Trochę mamy słabe początkowe rozdanie, bo same dość drogie karty. Żadnych tanich. Obawiam się, że to możemy przepierdzielić. Ja przypierdzielę. Nie musimy poczekać, aż będziemy mieli trzymany, wtedy użyję pierścienia smoka.
Ich obrona się załamie.
Kurde, 6-3.
Jest tam kto?
No to teraz mnie pociśnie. Ja nic prawie praktycznie na stole nie mam. Teraz mogę przyzwać tylko do obrony tego smoczka. On pewnie go rozwali jakimś kurde czarymary.
Wracaj tu!
Ale dobra, ale my mamy 4 ataki, on ma 3 życia, to i tak go straci pewnie. Co tam sobie myślisz? Tylko błagam, nie przyzywaj nic mocnego, dobra? O kurde.
Precz do Sovngardu!
8, 5. <laughs> LOL!
Wybacz.
Idealne proroctwo. Ustaw ten na 1-1. Tyle, tak go dopakował i idealne proroctwo akurat weszło.
Wracaj tu!
Dobra. Ale musi być pewnie zły teraz. <laughs> O, jak mi przykro. A dużo słów.
Na chyżość Kain rozbijmy kilka łbów!
Kurde, to ma mocne karty. 9-1. No dobra, ale możemy to rozwalić generalnie. To nie ma słów kluczowych żadnych, nie ma. To użyjmy tego.
Wracaj tu!
W sumie? W sumie idzie nawet nieźle. Upadły smok.
Go tylko miał czym wyleczyć, to byłoby fajnie.
Jestem gotów na wszystko. Tego nie przeżyjesz!
Okej. Fajnie, możemy teraz tego żelaznołuskiego przyzwać. Ole mi się teraz idealnie trafiło. Czekajcie. Lepiej będzie się... Nie, na razie ustawię tego. Spokojnie, ten. On ma 4 życia, ten nasz upadły smok. Może jeszcze przeżyje jedną turę. Jeśli przeżyje, to zajebiste combo. My go uleczymy, jeszcze dostanie +1 +1. To jest zarąbiste combo, ten upadły smok i ta błaganie do Kynareth. Żeby przeżył, błagam, nie zabijaj mi go.
To powinno ci pomóc.
Dobra.
Tego nie przeżyjesz!
Przeżył. Upadły smok przeżył? Przeżył. LOL. To lecimy z zabawą. On już wie, że jest w dupie. Że zawsze mi to może zabić jakimś zaklęciem, że typu zabij stworzenia, ale może się uda i nie będzie miał tego na ręce? Ale spoko, on ma 7 życia. Tak naprawdę musiałby mi teraz zabić obydwa te smoki, żeby w ogóle przeżyć. Nie ma szans, żeby zabił... Znaczy ma szansę, ale mam nadzieję, że tego nie zrobi, że nie zabije mi dwóch smoków. Dobra, to nic nie robi. Zmarnował jeden punkt many. Jeszcze mi nie zabije go.
To może okazać się przydatne.
Na jajo, to była dobra bitwa.
Nic nie mógł zrobić.
To dobry dzień na śmierć.
Jeszcze się poddał. Nie mógł mi zabić moich smoczków. Nagrana. Bardzo się cieszę. To sobie otworzymy. Co tam dostaliśmy? Troszkę złota pewnie. Tak. Jakąś kartę? Słabo. Nic ciekawego.
No dobra, i to by było na tyle na dzisiaj. Taki wyjątkowy odcinek z gry Legends. Czy więcej się pojawi? Raczej nie. To jest taki pojedynczy, osobny materiał. Raczej więcej nie będę z tego nagrywał. Chyba żebyście bardzo chcieli, wtedy oczywiście bym nagrał, ale raczej wątpię, żebyście chcieli. No, mam nadzieję, że Wam się podobało. Takie coś innego niż zazwyczaj na moim kanale. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę i wcześniej wspomnianego suba, bo zbieram na 1000 subów i bardzo bym chciał to osiągnąć pewnego dnia. No to na tyle. Trzymajcie się, miłego dnia, no i cześć.